Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny odcinek naszej serii Amoris Laetitia w naszym życiu rozpoczynamy tradycyjnie od fragmentu z Adhortacji Apostolskiej. Hymn o miłości świętego Pawła z trzynastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian pozwala nam przejść do miłości małżeńskiej. Jest to miłość, która jednoczy małżonków, uświęcona, ubogacona i oświecona łaską sakramentu małżeństwa. Jest to zjednoczenie woli, duchowe i ofiarne, które jednak zawiera w sobie czułość przyjaźni i namiętność erotyczną, chociaż jest w stanie przetrwać nawet wtedy, gdy uczucia i namiętność ulegają osłabieniu. Papież Pius jedenasty uczy, że miłość przenika wszystkie obowiązki życia małżeńskiego i ma jakiś prymat szlachetności, bowiem ta silna miłość wylana przez Ducha Świętego jest odzwierciedleniem nierozerwalnego przymierza między Chrystusem a rodzajem ludzkim, którego kulminacją jest oddanie siebie aż do końca na krzyżu. Duch, którego Pan użycza, daje nowe serce i uzdalnia mężczyznę i kobietę do miłowania się tak, jak Chrystus nas umiłował. Miłość małżeńska osiąga tę pełnię, której jest wewnętrznie podporządkowana, ową caritas małżeńską. Posłuchajmy świadectwa Anny i Sławomira z dwudziestosześcioletnim stażem małżeńskim. Do wspólnoty przyjaciół oblubieńca zaprosił nas ksiądz Eugeniusz, wspaniały przewodnik duchowy, a zarazem tak po ludzku dobry człowiek. W naszym wypadku wyglądało to następująco. Najpierw żona uczęszczała na seminarium odnowy wiary, lecz bez mojego udziału. Chociaż mnie mocno prosiła do pójścia z nią i zobaczenia, jak to wygląda, ja byłem głuchy na jej prośby. Wtedy tłumaczyłem sobie to tak. Przecież się modlę, chodzę do kościoła, kiedy trzeba, to poszczę, staram się wypełniać przykazania Boże. Do czego mi to potrzebne? Nie mam na to czasu i tak dalej. Po ukończeniu seminarium odnowy wiary przez żonę oznajmiła mi, że w parafii powstanie wspólnota przyjaciół oblubieńca i planuje do niej wstąpić i dalej kontynuować rozwój duchowy. W końcu coś do mnie dotarło, ale z perspektywy czasu myślę, że to Duch Święty zadziałał i nastąpił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Jak musiało być przykre i smutne dla mojej żony, kiedy jej tak odmawiałem. Przecież ona mnie kocha.
Jeszcze przed przystąpieniem do wspólnoty Jezus Chrystus obdarzył mnie wieloma łaskami. Między innymi uwolnił mnie od alkoholu, a ja tak mało czasu poświęcam Jemu, aby Go wielbić i dziękować. Postanowiłem to zmienić. Zauważyłem, że małżonka się zmienia, jest taka inna, bardziej radosna, opanowana, spokojniejsza, otwiera się bardziej na ludzi. Pierwsze moje spotkanie też do łatwych nie należało. Byłem zamknięty w sobie. Dopiero później zacząłem coraz goręcej się modlić, wielbić Boga i otwierać się bardziej na ludzi we wspólnocie. Wspólnota to grupa wspaniałych ludzi, którzy chcą poznawać więcej i lepiej Pana Boga. Łączy nas jeden wspólny cel – modlitwa, oddawanie czci i uwielbienia naszemu Królowi i Władcy świata. Przecież nasz Pan powiedział: gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, tak mówił święty Jan Paweł drugi. I myśmy, tak przynajmniej uważamy, te drzwi otworzyli. Bycie we wspólnocie to na nowo poznawanie Boga i uświadamianie sobie, do czego tak naprawdę jesteśmy stworzeni. To Duch Święty działa, jesteśmy słabi i grzeszni, a jeszcze tak mało znamy Jezusa i Jego naukę. Jak jesteśmy mali przed Bogiem. Potrzebne nam więcej pokory i uniżenia przed Panem. Każdy z nas ma jakiś swój krzyż, również i my. Dlatego chylimy głowę w pokorze i wypowiadamy słowa: Jezu, ufam Tobie. Uwierzcie nam, że z Panem Bogiem jest łatwiej znosić trudności, krzywdy, poniżenia, ból i aktualne życie w tych trudnych czasach epidemii. Pan Bóg nas odmienił. Życie nasze wygląda całkiem inaczej. Jest tak jakoś poukładane i otrzymujemy wiele łask od naszego Stwórcy. Dziękujemy Duchowi Świętemu, że wskazał nam wspólnotę jako rozwijanie i pogłębianie naszej duchowości. Dziękujemy Matce Bożej Krasnobrodzkiej, że postawiła na naszej drodze tak cudownego kapłana jak ksiądz Eugeniusz, który wspierał nas w trudnych chwilach naszego życia, gdy ono było na zakręcie i mimo nadmiaru obowiązków duszpasterskich zawsze znajdował chwilę na szczerą rozmowę i dobrą radę. Pan Jezus kocha nas wszystkich bardzo mocno, niezależnie od tego, co robimy, gdzie mieszkamy, kim jesteśmy. Ile razy upadamy w życiu swoim, On zawsze jest z nami. Jest miłosierny mimo naszych grzechów i słabości. Wystarczy tylko powiedzieć: tak, Jezu, chcę, byś mnie kochał, by On mógł wejść z łaską do naszych serc i zmieniać nasze życie.
Tak na koniec dla wszystkich słuchających tego świadectwa, a w szczególności niezdecydowanych i wątpiących w miłość Boga. Nie żałujcie czasu poświęconego Panu Bogu. On nigdy nie będzie stracony. Uwierzcie nam, że zyskacie po stokroć więcej łask Bożych, tak jak my. Chwała Panu. Dziękujemy za to świadectwo, a ja zapraszam na kolejne odcinki naszej serii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.